Pierwsza Rzeczpospolita była polsko-litewskim imperium na przełomie XVI, XVII i XVIII wieku. Zdobyła ona ponad 1 000 000 kilometrów kwadratowych powierzchni w jej największym zakresie. Wszystko to dzięki jednemu porozumieniu między Królestwem Polskim a Wielkim Księstwem Litewskim nazywanym Unią Lubelską. Natomiast co by się stało, gdyby Unia Lubelska się nie wydarzyła? Czy Polska byłaby wielkim państwem, czy może słabszym niż kiedyś? Jak Polska mogłaby wyglądać dziś? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. A więc czym była Unia Lubelska? Unia Lubelska była umową polityczną zawartą 1 lipca 1569 roku w Lublinie pomiędzy Królestwem Polskim a Wielkim Księstwem Litewskim. Ta unia utworzyła Rzeczpospolitą Obojga Narodów, czyli polsko-litewski sojusz państwowy, który trwał aż do końca XVIII wieku. Była to unia realna, która powodowała, że Polska i Litwa miała wspólnego władcę, sejm i politykę zagraniczną, lecz oddzielne urzędy, wojsko i prawa. Obszar wówczas utworzonej Rzeczpospolitej Obojga Narodów zajmował 780 tysięcy kilometrów kwadratowych oraz mieszkała tam różnorodna ludność, która liczyła 6 milionów mieszkańców. W ówczesnej Europie zauważalny był wzrost militarny i terytorialny obu mocarstw, Carstwa Rosyjskiego i Imperium Osmańskiego. Te oba państwa były coraz bliżej Polski i Litwy, co stanowiło poważne zagrożenie dla obu tych państw. Unia Lubelska powstała więc również po to, aby dążyć do wzmocnienia obrony i pozycji militarnej obu krajów poprzez współpracę. Dzięki temu Unia Polsko-Litewska była trudną przeszkodą na drodze podboju Rosjan i Osmanów. Wpływ na powstanie Unii Lubelskiej miała również szlachta z obu tych państw. Dążyła ona do zwiększenia swojej władzy i wpływów, ponieważ Unia była sposobem na zapewnienie sobie większych uprawnień, przywilejów i udziału w procesach decyzyjnych. Co gdyby jednak do Unii Lubelskiej nie doszło i jakie mogły być tego przyczyny? Różnice polityczne i ideologiczne. Konflikty ideologiczne, różnice polityczne lub kulturowe mogły doprowadzić do braku zgody między państwami. W historii Rzeczpospolitej różnice światopoglądowe faktycznie prowadziły do konfliktów między Polakami a Litwinami. Często zauważalne jest to również dziś.
Problemy z odległością. Większe tereny wiążą się z większą odległością od stolicy lub urzędów. W początkach I Rzeczpospolitej ten problem był zauważalny, więc zmieniono stolicę z Krakowa na Warszawę, miasto, które leżało mniej więcej pośrodku. Większe tereny wiązały się również z większymi kosztami utrzymania. Obawy dotyczące autonomii. Państwa mogą obawiać się, że uczestnictwo w Unii ograniczy ich zdolność do podejmowania własnych decyzji w kluczowych kwestiach. W historii Rzeczpospolitej Obojga Narodów często dochodziło do sytuacji, w której jedno z państw przejmowało kontrolę. Zewnętrzne naciski. Inne państwa lub potęgi terytorialne, takie jak Imperium Osmańskie i Rosja, mogłyby dążyć do utrzymania rozdrobnienia i słabości Polski i Litwy, co mogło wpływać na sytuację polityczną regionu. Uznajmy więc, że do Unii Lubelskiej nie doszło, a więc relacje Litwinów i Polaków zaczęły się lekko pogarszać. Jakie mogły być skutki tego wydarzenia? Należy jednak pamiętać, że od Unii Lubelskiej minęło już prawie 5 wieków i bardzo trudne będzie przewidzenie, jak Polska i Litwa po takich wydarzeniach mogłaby wyglądać dziś. Przytoczę jednak kilka ważnych wydarzeń historycznych dla Polski i Litwy i postaram się przewidzieć, co mogłoby się stać w naszym scenariuszu. Zacznijmy od najbliższych wydarzeń w tym okresie, czyli podbojów Osmanów i Rosjan. Osmanowie mogliby podbić całkiem szczególną część polskich ziem bez pomocy Litwy, lecz nie zajęli oni całego Królestwa Polskiego. Osmanowie prawdopodobnie zajęliby również część Krymu od Rusi znajdującej się pod kontrolą Litwy. Co do podbojów Rosjan, Litwa miałaby dość duży problem. Rosja była głównym wrogiem ówczesnej Litwy i na pewno sprawiała jej wiele problemów bez pomocy Polski. Następnym wydarzeniem, na które chciałbym zwrócić uwagę, jest potop szwedzki, który był bardziej wycelowany w Polskę, a nie Rzeczpospolitą jako całość. Co do potopu, mógł on nawet nie wystąpić, ponieważ Rzeczpospolita była wtedy atakowana przez Rosję, na czym Szwecja skorzystała, natomiast wtedy Polska mogła nie być atakowana przez Rosję. Gdyby do tego jednak doszło, bardzo możliwe, że Polska poradziła sobie z nim. Kolejnym wydarzeniem były rozbiory naszej Unii. W tym przypadku przypuszczam, że prawdopodobnie doszłoby do nich wcześniej niż w przypadku Rzeczpospolitej. Jest jednak szansa, że do rozbiorów Polski by po prostu nie doszło, jeżeli Polska nie miałaby słabej gospodarki i korupcyjnego rządu. Lecz ten scenariusz mogę pozostawić na inny odcinek.
Kolejnym zdarzeniem, jeżeli doszłoby do rozbiorów, są wszystkie powstania oraz krótkotrwałe powstanie Księstwa Warszawskiego. Tutaj chciałem dodać tylko to, że powstania byłyby słabsze, przez to, że Litwini by z nami nie współpracowali. Doszliśmy więc do I wojny światowej. Po niej Polska odzyskuje niepodległość, lecz nie domaga się tak dużych terytoriów. Litwa natomiast może nie powstać i ma dużą szansę na pozostanie w granicach Rosji. Polska natomiast prawdopodobnie wygrywa wojnę polsko-sowiecką i uzyskuje mniejsze kresy wschodnie. Po dwudziestoleciu międzywojennym dochodzimy do II wojny światowej. Nic raczej w tym scenariuszu się nie zmienia, oprócz braku wojny z Litwą, ponieważ znajduje się już pod kontrolą Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Polska odzyskuje niepodległość po długiej wojnie i powstaje Polska Rzeczpospolita Ludowa z trochę większymi kresami wschodnimi bez Białorusi. Po zimnej wojnie Polska jest wolna, tak samo jak Litwa, która uzyskuje niepodległość z odrobinę większymi terenami w stronę Białorusi. Relacje pomiędzy Polską a Litwą są neutralne, dopóki oba te państwa dołączają do Unii Europejskiej i do NATO, gdzie są sąsiadami z dobrymi relacjami. To jest mój scenariusz, oczywiście wszystko mogłoby się potoczyć inaczej. Podsumowując, to wydarzenie miało naprawdę duży wpływ na historię Polski, Litwy oraz innych państw znajdujących się w obrębie Rzeczpospolitej. Było to nasze największe imperium i bez niego wiele się zmienia w porównaniu do prawdziwej historii. Czy Unia Lubelska była jednak warta jej założenia? Według mnie tak, ponieważ dzięki współpracy dwóch państw da się rozwiązać o wiele więcej problemów, szczególnie jeżeli są one podobne. Dlatego często sojusze takie jak NATO czy Unia Europejska są potrzebne, lecz oczywiście nie w stopniu zjednoczenia się w jedno wielkie państwo. A więc to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na moje inne filmy, które znajdziecie na moim kanale, szczególnie na te co gdyby, jeżeli jesteście zainteresowani historią i geografią naraz. Zachęcam do subskrypcji, polubienia filmu i zostawienia komentarza na jego temat. A ja się już z Wami żegnam. Cześć!